Audio Jungle.
Pozdrawiam wszystkich, Waldek, kanał Fotomix. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to przekazuję wiedzę na temat edycji i poprawiania zdjęć, głównie w Photoshopie i Lightroomie. Bardzo często dostaję od Was wiadomości w stylu, co zrobić, bo coś się stało, czy w Photoshopie, czy w Lightroomie. Bardzo dziwne rzeczy przychodzą, nawet trudno mi sobie to wyobrazić, bo mówiąc szczerze, jeżeli chodzi o mnie, to jakichś większych problemów nie mam ani z Photoshopem, ani z Lightroomem, ale czytając fora wiem, że spore problemy są i to z różnymi właśnie aspektami, jeżeli o to chodzi. Głównie piszecie, jak odzyskiwać różne rzeczy, typu zdjęcia, no to wiadomo, podstawową rzeczą, podstawową odpowiedzią, jaka jest na wszystkich forach i wszędzie, jeżeli chodzi o zdjęcia, to po prostu zgrać z backupu, tak? Także wszyscy wiemy, jak już odzyskać zdjęcia, ale ostatnio miałem przypadek, że kilka osób się pytało, jak odzyskać presety, które zostały skasowane lub po przeniesieniu na nowy komputer są niewidoczne, albo po przeinstalowaniu nawet Lightrooma są niewidoczne. Zacząłem grzebać w tym temacie i doszedłem do tego, jak wydłubać taki preset z pliku JPEG-a. Czyli mając plik JPG, który wcześniej obrabialiśmy, możemy z niego wyciągnąć nasz preset i jeszcze raz go sobie zapisać na dysku. Oczywiście wiąże się to z pewnymi ważnymi rzeczami. Plik, który nagraliśmy wcześniej, czyli zapisaliśmy po naszych obróbkach, <clears throat> po tym właśnie zastosowaniu preseta, musi być zapisany z metadanymi. Czyli nie możemy mieć w Photoshopie ani w Lightroomie zablokowanych metadanych. Czyli już pokazuję, gdzie to w ogóle jest. Jeżeli jesteśmy w Photoshopie, to przechodzimy do menu File, przepraszam, Edit i tu mamy preferencje, Preference. Przechodzimy do General Interface, to już bez znaczenia, w co wejdziemy, i mamy Export. I tutaj jest Quick Export Metadata, akurat mam brak, czyli none. Ewentualnie mogę wybrać, bo taki sobie tylko ustawiłem. Tutaj powinno być jeszcze, że wszystko. Wtedy jak to wybierzecie, to Photoshop będzie to zapisywał już właśnie w pliku JPEG wszystkie metadane. Jeśli chodzi o Lightrooma, to jeśli zrobimy eksport, danego zdjęcia, to mamy tutaj metadata i include all metadata i możemy sobie wybrać. Jeżeli jest zaznaczone all metadata, to z wszystkimi danymi ten pliczek nam się wyeksportuje. I teraz jeżeli macie, już przynajmniej jeżeli wiecie, że macie taki plik u siebie na komputerze, możecie w łatwy sposób odzyskać wszystkie dane i swoje metadane dotyczące tego zdjęcia, w których jest również preset wcześniej zastosowany. Czyli wskakujemy jeszcze raz do Photoshopa i jeśli jesteśmy na zdjęciu, na którym został wykonany preset, to mamy takie magiczny skrót klawiszowy Shift, Ctrl, Alt, I lub Shift, Command, Option I na Macu. Pojawia nam się takie okno dialogowe i tutaj na samym dole mamy opcję Raw Data, czyli surowe dane w polskim języku. I jak zauważycie, mamy tutaj pełny pakiet danych o naszym zdjęciu. Jeżeli będziecie tutaj mieli dosyć krótki ten kod źródłowy, to znaczy, że albo są zapisane dane tylko, dajmy na to, użytkownika, czyli dane kontaktowe plus to, że to jest jego zdjęcie, albo po prostu tylko jest wzmianka, że tych danych nie ma. Ale jeżeli, tak jak tutaj w tym przypadku, mamy te dane wszystkie, klikamy na to okno, robimy standardowe Ctrl A, czyli zaznaczamy wszystko, Ctrl C, kopiujemy zaznaczenie, otwieramy notatnik, obojętnie jaki, i robimy Ctrl V, czyli wklejamy do notatnika nasz kod, który wyciągnęliśmy wcześniej z Photoshopa. Następnie przechodzimy plik i zapisz jako. Wybieramy lokację, w której chcemy zapisać nasz preset, nadajemy mu nazwę i rozszerzenie z TXT zmieniamy na XMP. Robimy zapisz i możemy teraz zamknąć notatnik.
Zamknąć tutaj nasze okno i dajmy na to, przechodzę do drugiego zdjęcia. <clears throat> Zdjęcie z tej samej sesji. Tutaj preset nałożony, tutaj nie. I teraz wchodzę do menu Filtr, wybieram Camera Raw Filter. Z prawej strony mamy te trzy kropeczki, klikamy Load Settings, czyli odczyt danych. I jak widzicie, mamy widoczny, przechodząc właściwie do naszego miejsca, w którym zapisaliśmy nasz preset, mamy widoczny ten preset, klikamy na niego, robimy otwórz, cyk i zdjęcie już jest po naszym presecie. Jak zauważycie, wszelkie dane zostały już wprowadzone. Teraz wystarczy kliknąć OK i mamy także ten sam preset na obu zdjęciach. Mam nadzieję, że pomogłem, jeżeli chodzi właśnie o odzyskiwanie tych presetów. Jak widzicie, nie jest to trudne, wystarczy zapisać plik z metadanymi i później można w łatwy sposób to w ten, który pokazałem, odzyskać, kopiując te metadane do notatnika, zmieniając nazwę z TXT na XMP. Dostaliśmy normalny preset, podstawiamy, a jeszcze nie powiedziałem, że identycznie możemy to zrobić w Lightroomie, ewentualnie zaeksportować jako preset ten plik i będziemy mieli już całkowicie wykonywalny preset, który będziemy mogli dalej używać, jeżeli gdzieś nam się zawieruszył. Jeżeli film się Wam podobał, to łapka w górę. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, wciśnijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie być powiadamiani o dalszych filmach. Pozdrawiam wszystkich oglądających i zapraszam na następny poniedziałek i następną dawkę wiedzy, jeżeli chodzi o edycję zdjęć. Cześć!